Magia Świąt zawitała do gminy Szydłowo. Jest to druga edycja tego wydarzenia. W tamtym roku przy drzewku bożonarodzeniowym w Szydłowie spotkaliśmy się. Ładnie to wyszło, rozświetliliśmy drzewko. Postanowiliśmy wtedy, że dru- druga edycja będzie już w trochę urozmaiconej formie i jest jarmark bożonarodzeniowy, są stoiska z pięknymi ozdobami, stoiska z wyśmienitym wigilijnym, wigilijnymi przysmakami, są animacje dla dzieci, bardzo ciekawe, fajne wydarzenie i klimat świąteczny w jak najlepszej okazałej formie. Czekamy na odpalenie drzewka bożonarodzeniowego i na pewno tutaj na, należy wszystkim podziękować za osobom zaangażowanym za to wydarzenie, osobom, które przywiozły żywe zwierzęta, proboszczowi za udostępnienie swojego placu, wszystkim kołom gospodyń wiejskich oraz podmiotom, które postanowiły wystawić się ze swoimi ozdobami, Centrum Upowszechniania Kultury przede wszystkim za organizację tego wydarzenia i wszystkim innym, którzy są dzisiaj z nami. Szanowni mieszkańcy gminy Szydłowo, chciałbym na, w tym okresie pięknym, świątecznym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia, dużo miłości, bo ta miłość przede wszystkim ma napełniać nasze serca w tym, w tych chwilach narodzin Chrystusa, pogody ducha, rodzinnej atmosfery podczas wieczoru wigilijnego, no i szampańskiej zabawy noworocznej. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego od samorządu gminy Szydłowo.